Dzień dobry, a dokładniej to baczność. Tuż przed rozpoczęciem roku szkolnego pojawiła się informacja, że w Milanówku miała powstać klasa o profilu narodowo-matematycznym. Sprawa została jakiś czas później wyjaśniona. Oczywiście wszystko przekłamały polskojęzyczne media, które nieustannie szczują. Tak naprawdę chodziło o klasę mundurową. Faktycznie zasadnicza różnica. Dobra, jedno pytanie. Niby czemu tylko Milanówek? Zastąpić ten cały lewacki spedalony WF musztrą, siatkówkę czołganiem, pchnięcie kulą zmienić na rzut granatem, a z gry w dwa ognie zostawić tylko nazwę. Nowe zasady polegałyby na strzelaniu do tekturowej sylwetki demonstranta. Tak jest.
Strzelectwo i wycieczki śladami żołnierzy wyklętych to tylko część programu nauczania w klasie o profilu narodowo-matematycznym. Taka klasa już od września ma ruszyć w liceum w Milanówku.
I to nie, że ja jestem taki oryginalny. Są w naszym pięknym kraju wybitni, powtarzam, wybitni intelektualiści, którzy takie rozwiązania postulują od dawna. Co więcej, to już nie tylko program, ale i łapiące za serce hasło. A wiadomo, że w wojsku mocne, dobitne i najważniejsze, trafne hasło to podstawa sukcesu.
Kościół, szkoła, strzelnica.
Słyszeliście to? Kościół, szkoła, strzelnica. Matko Boska. Wypadałoby to jakoś zgrabnie obśmiać, ale jak? Jak doprowadzić już absurdalne do jeszcze większego absurdu? No nie da się. Jestem po prostu bezradny. Wyobraźmy sobie taki dialog. Co dziś robiliście w szkole, córeczko? A tam, jak zwykle, tatusiu. Naparzaliśmy trochę z karabinu, porzucaliśmy trochę granatami, bawiliśmy się w wojnę, a na koniec zrobiliśmy zabawowy pogrzeb tych, którzy przegrali. Autor hasła Kościół, szkoła, strzelnica, pan Grzegorz Braun, wielki przeciwnik Unii Europejskiej, z pewnością szybko i radykalnie rozprawiłby się z tak idiotycznymi pomysłami edukacyjnymi, jak chociażby ten.
W polskich szkołach, żeby było nauczanie cyfr arabskich? W jakim celu?
Według mnie również złe.
W jakim celu?
Skoro oni nie akceptują naszej kultury, to czemu my mamy jakby się przystosowywać do nich?
Nie wypowiem się w tym temacie.
Myślę, że to bez sensu według mnie.
Sądzę, że to powinno być wyborem każdego.
No ja myślę, że może być, dlaczego nie?
Wydaje mi się, że nie.
Idźmy dalej, konsekwentnie. W porządnej narodowej szkole trzeba też koniecznie zlikwidować wszystkie lekcje języka niemieckiego. Jak to tak? W polskiej szkole? Po niemiecku? Od razu w ryj. Już się jeden inteligencik profesorek w tramwaju dowiedział, czym grozi gadanie u nas po niemiecku. W ogóle po cholerę jakiekolwiek języki obce. Więcej religii i strzelnicy. Wystarczy. Będzie się gównażeria angielskich słówek uczyła? A po co angielskie słówka na zmywak? Rosyjski? No, wolne żarty, tak? Francuski? To już w ogóle czysty idiotyzm. Nie wiecie, co się teraz we Francji wyprawia? Będziemy uczyli nasze polskie dzieci języka imigrantów z Afryki? Pojawia się pytanie ogólne. Jaka powinna być obecnie edukacja? Skoro mamy już narodową telewizję, to i edukacja narodowa powinna być narodowa. Narodowa edukacja narodowa. Proszę, wychodzi całkiem zgrabny skrót NEN. Chociaż mam pewne wątpliwości, czy taka nazwa jest wystarczająco jasna i prawomyślna. Czy aby nie za mało przymiotnika narodowa? A może narodowa, narodowa, edukacja narodowa, narodowo-patriotyczna, narodowa. Ja bym się nie wahał. W końcu tu idzie o młodzież. Nigdy za wiele wskazywania słusznego kierunku. Ba, jedynego słusznego kierunku. Zwłaszcza, że nie oszukujmy się, obecna edukacja nie tylko jest za mało narodowa, to jeszcze stanowczo za mało efektywna. Popatrzmy.
Koło jest figurą jaką?
Prostopadłą. Płaskorzeźbą.
Kto jest autorem Pana Wołodyjowskiego?
No Andrzej ten... Mickiewicz.
No i wstyd przyznać, ale nawet wśród najbardziej wartościowej tkanki młodzieżowej daje się dostrzec pewne luki w wykształceniu.
To jest prawdziwy patriota.
O kurde, patriota? Tak. No to jest taki koleś, który kurde w coś wierzy.
No patriota to jest taki człowiek, który... No, który? Ucieka.
Dlaczego Powstanie Warszawskie jest ważne dla kibiców Legii?
Odpowiadaj. No. No bo Legia to jest klub warszawski.
Dlatego jest ważne, bo cała Legia zawsze razem i wszyscy walczyli za Legię, za cały kraj, za całą Polskę.
Niestety w kręgach opozycyjnej elity też nie ma orłów. Znaczy orzeł jest jeden, ale wyjątkowo nisko latający. Przed państwem jaśnie szanowny pan Bankowiec, lider opozycji. Prosimy, panie przewodniczący.
Po świętach, przypomnę, jest Sześciu Króli. Tak? I kończy się pierwsze półrocze.
Na świecie robi się głęboką analizę. Po co były gimnazja? Czy cele zostały osiągnięte? Po świętach, przypomnę, jest Sześciu Króli. Są takie momenty, kiedy imperia padają. Imperia padają zwykle w szczycie swej chwały. I to jest właśnie ten moment.
Zaraz, zaraz, ale które imperium upadło w szczycie swej chwały?
Rzymskie.
Rzymskie w szczycie swej chwały?
Tak, oczywiście. No.
Szczyt chwały Imperium Rzymskiego to jest jakiś setny rok naszej ery, ono upadło w którym?
Nie, Nie, wie pan co to jest?
W 476. Upadek był podział Cesarstwa Rzymskiego, także.
No dobrze, ale to dokładnie.
Wniosek jest jeden. Właściwa edukacja powinna zaczynać się jak najwcześniej. W końcu, czym narodowa skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość narodowo trąci. Zająć się tym powinna specjalistyczna komórka, czyli Instytut Pamięci Narodowej. Wróć, przepraszam, błąd oczywiście, powinienem powiedzieć Narodowy Instytut Pamięci Narodowej. Byłoby dużo lepiej. Tak, aby z każdego jednego narodowego małego Polaka wyrósł porządny, duży, narodowy Polak. Początki już są, teraz tylko konsekwentnie jechać dalej.
Kto ty jesteś?
Polak mały.
Jaki znak twój?
Orzeł biały.
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi.
W jakim kraju?
W polskiej ziemi.
A kiedy młodzież będzie szła na strzelnicę, tak jak w poważnym wojsku, ze śpiewem na ustach. Lewa, lewa, i dzieciarnia śpiewa! A jasne, że tak. Dziś, kochane dzieci, nauczymy się pięknej, wesołej i dowcipnej piosenki wychwalającej uroki wojny. Dalej, odważny czterolatku, naprzód dziarski przedszkolaku z grupy Kolorowe Bagneciki. Śpiewaj o tym, że za sympatyczną panią wojenką raz i dwa, raz i dwa idą sobie chłopcy malowani. Idą, maszerują i wesoło podśpiewują. Póki im łbów nie pourywa.
Do you think that God came down from heaven and stopped that?
Na szczęście młodzież ma skąd czerpać wzorce. Są doskonali wokaliści, a w dodatku, nie waham się użyć tego określenia, wybitni mężowie stanu, którzy odpowiedni repertuar mają od dawna opanowany.
Chociaż Wisły nie widzieli, nadwiślańskich miano wzięli. Lance do boju, szable w dłoń, bolszewika goń, goń, goń.
Żeby nie było, inne piosenki przewodniczącego Kukiza, reprezentującego ugrupowanie Kukiza, też bardzo cenimy. Są dowodem na jego wielką przenikliwość. Nie polecamy tego utworu dla uczącej się młodzieży, ale obawiamy się, że ucząca się młodzież występujące w tekście wyrazy ma, jak to się drzewiej powiadało, wykute na blachę.
Reforma szkolnictwa już się zaczęła. Znaczy, niby się zaczęła, ale jeszcze nikt nic nie wie. Znaczy, niektórzy wiedzą, ale nie powiedzą, bo nie wszystkie szczegóły są ustalone, a te szczegóły, które owszem są ustalone, teraz są konsultowane, a kiedy się ustali i przekonsultuje wszystko jak należy, to się wtedy zajmie reformą na poważnie. Uf, dzień dobry, witamy w Polsce. Jednak Narodowe Ministerstwo Edukacji Narodowej, Narodowej, Narodowej już wie trzy rzeczy. Najważniejsze. Pierwsze, będzie lepiej niż do tej pory. Drugie, będzie bardziej patriotycznie i narodowo niż do tej pory. Trzecie, trzeba zlikwidować gimnazja, bo to samo zło. Oprócz chaosu, przepełnionych szkół, nieuniknionych zwolnień wśród nauczycieli, likwidacja gimnazjów przyniesie niestety niepowetowane straty w polskiej kulturze, niekoniecznie narodowej. No zobaczcie sami, jaką piękną piosenkę o gimnazjum stworzyli ci utalentowani młodzieńcy.
Ta szkoła to całe życie nasze.
Nasze.
To w niej poznałem tę klasę.
Poznałem tę klasę.
Oni są dla mnie jak rodzina, na WF-ach każdy nagina.
Rodzina.
Mamy swe upadki i odpały, przez co narobiliśmy sobie siary. Mamy też wzloty, które unoszą nas jak samoloty.
Wzloty. Nas jak samoloty.
Jak to? Przecież w tej piosence w ogóle nie było akcentów patriotycznych. Nikt nie opiewa uroków wojny, ani nie zachęca do korzystania ze strzelnicy. Gdyby ci utalentowani młodzieńcy zamienili kaptury na mundury, to by nikt ich gimnazjum nie ruszył. No a teraz, sorry batory, klamka zapadła. Pani minister uważa, że bez gimnazjów będzie lepiej, a pani minister nie można przecież nie wierzyć. Nawet jeśli jest polonistką i zamiast obejrzeć, mówi oglądnąć.
Jeżeli chodzi o film Smoleńsk i każdy film, to autonomiczna decyzja dyrektora, nauczycieli, uwaga rodziców, bo o nich zapominaliśmy, ja o nich cały czas przypominam. Tak brzmią zapisy prawne, w związku z tym to oni zdecydują.
Czyli nie będzie.
Ja tylko powiedziałam, że warto oglądnąć i że
Z tym, że co ja tutaj będę język strzępił? Trzeba zapytać społeczeństwa i aby uniknąć podejrzeń o brak obiektywizmu, pokażemy zarówno opinię stałych bywalców stolicy,
Wraca komuna. Przecież to jest system PRL-u. Jak pan Kaczyński tak bardzo tęskni za okresem międzywojennym, mógłby wrócić do reformy jędrzejewiczowskiej z 1932 roku. Wtedy rzeczywiście byłoby to dobre rozwiązanie.
Jestem za tym, żeby niczego nie zmieniać, bo to, co jest teraz, moim zdaniem działa. Mam dzieci w szkole i tak jest dobrze po prostu.
chyba są przeciw, ale pokażemy też, co o reformie szkolnictwa i likwidacji gimnazjum mówią mieszkańcy innych, mniejszych miast. Oni z kolei są chyba za, skoro z powodu gimnazjów dopadło nas, uwaga, zgimbusienie. Co nas dopadło? Ano tak, zgimbusienie. Prosimy.
Szczerze mówiąc, przez gimnazjum takie troszeczkę zgimbusienie weszło dopiero na tych.
Na uczniów, za szybko dorastają.
Można? Proszę bardzo. No i dobrze. Na koniec jedno zdanie, jak najbardziej na poważnie. Powiedział kiedyś kanclerz Jan Zamoyski, że takie będą Rzeczpospolite, jakie ich młodzieży chowanie. Jeśli te wszystkie propozycje, o których opowiadamy w tym odcinku, rzeczywiście wejdą w życie, to czekają nas naprawdę niezwykle ciekawe czasy. Pomyślcie o tym. Do zobaczenia za tydzień.